Computer Vision to dziedzina uczenia maszynowego, która zajmuje się rozpoznawaniem cyfrowych obrazów. Zrozumienie obrazu może oznaczać na przykład detekcję charakterystycznych obiektów na obrazie, segmentację obrazu na części, klasyfikację z lokalizacją czy proste rozpoznanie obiektu z obrazu i przypisanie etykiety. Popularne zastosowania Computer Vision to na przykład pojazdy autonomiczne, które korzystają z kilku kamer i czujników, czy też coraz bardziej popularne ostatnio metody zabezpieczania smartfona skanem twarzy jego właściciela. Cześć, jestem Kuba i pokażę Wam, jak rozpoznawać obiekty ze zdjęć, używając Google Cloud Platform oraz narzędzia AutoML Vision.
Google Cloud Platform ma cały wachlarz narzędzi dostępnych modelu Software as a Service. AutoML Vision to jedno z nich. Pozwala na tworzenie modeli między innymi do klasyfikacji obrazów. Co do obrazów, czyli naszych danych, posługujemy się tutaj ogólnodostępnym zestawem danych przedstawiającym owoce i warzywa. Mamy tutaj na przykład jabłka, banany, kiwi i inne. Mamy około trzydziestu kilku rodzajów owoców warzyw, czyli klas. W każdej klasie mamy około stu zdjęć, zdjęcia są rozmiaru sto na sto i wszystkie były zrobione w tej samej konwencji, czyli jest obiekt umieszczony centralnie i właściwie nie ma tła. I teraz wyobraźmy sobie, że chcemy zbudować system do samoobsługowej wagi w sklepie spożywczym. System, który sam określi, jaki owoc lub warzywo klient położył na wagę. I dzięki temu klient nie będzie musiał wyszukiwać każdego z tych kupowanych produktów w menu wagi. A więc musimy wejść do naszego narzędzia, stworzyć nowy set danych, nazwać je odpowiednio i wybrać typ problemu, który rozwiązujemy. No u nas to jest Multi-Label Classification, jako że mamy tych trzydzieści kilka klas. I klikamy Create Dataset.
Po załadowaniu naszych danych każda klasa jest zwizualizowana, mamy tutaj informację, czy brakuje jakiejś etykiety oraz możemy zwalidować każdą z klas. Spójrzmy na przykład na kaki. No i tu od razu widzimy, że ten obrazek na pewno nam nie przedstawia kaki, więc musimy tą etykietę zmienić na poprawną. W innym wypadku wpłynęłoby to negatywnie na skuteczność modelu. Jeżeli jesteśmy pewni już wszystkich naszych etykiet, pozostaje nam nic innego jak zacząć proces budowania i trenowania modelu. A więc przechodzimy do zakładki Train. W tym miejscu warto również wspomnieć, co mamy na myśli w ogóle mówiąc model. W przypadku obrazów są to konwolucyjne sieci neuronowe. Klikamy Start Training i możemy iść na kawę, herbatę lub nawet do kina. W zależności od tego, jak duży jest nasz zbiór danych, ta operacja może zająć od kilku minut nawet do kilku ładnych godzin.
Gdy model zostanie utworzony, dostaniemy maila z powiadomieniem, więc do tego momentu spokojnie możemy się zająć czymś innym. Po zakończeniu trenowania przechodzimy do zakładki Evaluate, gdzie mamy kilka ciekawych informacji, na podstawie których możemy zrozumieć, jak model dał sobie radę z tym zadaniem. Mamy tutaj na przykład Precision i Recall. Precyzja mówi nam o tym, ze wszystkich próbek przypisanych przez model danej klasy, jak wiele z nich naprawdę należy do danej klasy. Recall, czyli czułość, mówi nam o udziale próbek fałszywie ujemnych. Parametr Confidence Threshold mówi nam o prawdopodobieństwie, powyżej którego model przypisuje daną próbkę do danej klasy. Czyli jeżeli zwiększymy to do jednego, czyli model będzie przypisywał tylko jeżeli jest naprawdę pewny, widzimy, że precyzja jest bardzo wysoka, ale czułość niska. Teraz jest czas sprawdzianu dla naszego modelu. Prezentujemy mu obrazki, których jeszcze nie widział i chcemy, aby powiedział, do jakiej kategorii należą. Możemy do tego celu użyć interfejsu, możemy użyć REST A P I albo skryptu Pythonowego. Ja pokażę interfejs oraz szybko REST A P I. A więc musimy wrzucić kilka obrazków. Ja mam kilka przygotowanych. Je otwieram i model zaczyna na bieżąco generować predykcje. Tu widzimy całkiem nieźle, całkiem nieźle. Mamy też kilka innych obrazków, które nie były uwzględnione w danych treningowych. Zobaczymy, jak dobrze sobie poradzi. No tutaj całkiem nieźle. Z bananami nie do końca. Reszta też kiepsko. Jest spowodowane tym, że tak jak wspomniałem, model tego typu obrazków nie widział wcześniej w swoim zbiorze treningowym. Dlatego nie możemy od niego wymagać, żeby był dobry w przewidywaniu. Model jest tak dobry, jak dobre są dane, które dostał. I na szybko REST A P I możemy wywołać z terminala i dostać w wyniku JSON-a z prawdopodobieństwem przynależności do danej klasy.
Używając AutoML Vision udało nam się bez ani jednej linijki kodu zbudować w relatywnie prosty i szybki sposób system rozpoznawania owoców i warzyw. Dodatkowo mamy dostęp do systemu przez A P I. Jako inżynier czuję jednak pewien niedosyt, bo sam lubię wybrać algorytm, zaprojektować system i napisać cały program. Jednak tutaj ogromnym plusem jest szybkość i dostępność tego narzędzia, nawet dla osoby, która nie jest programistą, ale potrzebuje zbudować prototyp. Inteligentne systemy nie są idealne i zawsze jest pewien margines ryzyka, że pojawi się błąd. Możemy go minimalizować poprzez zbieranie coraz większej ilości danych. Musimy jednak mieć na uwadze kompromis pomiędzy dokładnością rozwiązania i korzyściami wynikającymi z systemu wspieranego sztuczną inteligencją. Na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia w chmurze.